Uporządkowane informacje o wynagrodzeniu kierowców Twojej firmy znajdziesz w sekcji Płace w PlanBus. Aby zapewnić szybkie i dokładne rozliczenie Twoich pracowników, dodaliśmy możliwość naliczania dodatków oraz potrąceń do wynagrodzeń kierowców. Codziennie na bieżąco możesz notować wszelkie dodatkowe płatności lub potrącenia dla wybranego pracownika, a one zostaną uwzględnione przy miesięcznym rozliczeniu. Jak to zrobić? Kliknij zielony przycisk Dodaj. Następnie wybierz typ, na przykład dodatki, wpisz kwotę, opisz, za co naliczone zostanie dodatkowe wynagrodzenie, wybierz datę oraz najważniejsze, do którego kierowcy trafi ten dodatek. Wszystkie wprowadzone dane zatwierdź przyciskiem Zapisz. Od teraz w zestawieniu wynagrodzeń kierowców, tutaj w wierszu pana Chocimskiego w sekcji Dodatki, zobaczysz dodaną przed chwilą kwotę. Czy zdarzyło Ci się tak, że już po utworzeniu rozliczenia zapomniałeś o wynagrodzeniu za dodatkową, nieplanowaną trasę, na przykład w wyniku konieczności szybkiego zastępstwa? Mamy na to rozwiązanie. Dodaliśmy nową funkcję, dzięki której za każdym razem, gdy wejdziesz w edycję rozliczenia, sprawdza ona, czy nie pojawiły się jakieś nowe trasy. Jak to działa? Wejdź do kalendarza i przypisz trasę swojemu kierowcy. Następnie przejdź do edycji rozliczenia. Na dole widoczne są trasy, które obejmują okres rozliczenia, ale nie zostały jeszcze do niego dodane. Aby uwzględnić je w rozliczeniu, kliknij zieloną ikonę plusa. Gotowe! Ponadto już teraz możesz zanotować wysłane wynagrodzenia do pracownika. Kliknij w niebieską ikonkę, a następnie wpisz kwotę, na którą wykonujesz wypłatę, na przykład połowę miesięcznego wynagrodzenia. Możesz wypłatę tę odpowiednio opisać. Po zapisaniu w ostatniej kolumnie Pozostało wyświetli się kwota, która oczekuje jeszcze na wypłacenie. Jeśli wypłacisz całość wynagrodzenia, zostaniesz o tym poinformowany w wierszu wybranego kierowcy zieloną ikonką, a w kolumnie pozostałe wartość wyniesie zero złotych. Jasne i uporządkowane płace? To możliwe z PlanBus.